Siemano, generalnie jeżeli nie chcesz, żeby twoja rodzina spotkała się ze mną, lepiej wejdź na twitch.tv/noriman. Tu jest napis, a tam jest link. I lepiej zamykaj drzwi.
Także tak słowem wstępu. Witam wszystkie mordki oglądające to na YouTubie. Pomidorowa. Także no, lecimy. Kontynuujemy sobie noc trzecią. Jak coś, to ja nie pamiętam, jak się grało w to. Totalnie nie pamiętam. Mówię to serio. Nawet sobie nie robię jaj. To jest gra, część której najbardziej nie lubiłem i totalnie nie pamiętam, jak się tu grało. Okej, tym się dawało to. Jak się zamykało drzwi? A, shiftem, okej. Okej. Ja, Aleksander. <laughs> Jak ja się zesrałem przez ciebie. <laughs> Nie rób mi tak, stary. Ho!
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 yes.
Co za chuje. Nie mogę z was. A, <laughs> ja. Przestańcie, ja was proszę. A.
Ty, słyszałem coś.
And his name is John C.
Mój Boże. Blisko, za blisko. Dobra, ja się napiję na spokojnie. Tak, to był fajny sandzik, muszę przyznać, ten lubię.
Skibidi dop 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 dop. Yes, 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 yes. Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes, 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 yes.
<laughs> Jak się podoba Nori? Jest zajebiście, ale on tu stoi. <laughs> No! <laughs> Ale się kurwa zgrałeś, Marcy! O mój Boże!
<laughs> Jeżeli ci się uda.
Jak mi będzie czat bardzo przeszkadzał, to nie wiem, czy się uda.
Czekaj, owo to jest efekt dźwiękowy, czy...
Tak, to jest efekt dźwiękowy.
Okej, to nieważne.
Specjalnie będzie spamić UW. Kawia random sam. Czemu się wyciszył?
Już zaczynamy. Ty, ale on się nie wyciszył, Nori?
No właśnie wiem.
No nie wyciszam się. I tak i tak nie przeszkadzają tak, że coś bez różnicy.
Oh well.
Au, au. <laughs> Akurat au było fajne.
And his name is John C.
Powiem ci, kawia spasowało się, nie?
Nori, spasowało się jedna rzecz bardziej.
<laughs> Jaka?
Powiedziałeś, kogoś słyszę. And his name is John Cena.
I John Cena!
No to fakt.
Sander, ale nie utrudniaj już tutaj, co? Proszę.
<laughs>
Tam to chociaż za punkty ludzie to robią, to wiesz.
Czekaj, nie. Ja też zrobiłem za punktów więcej niż oni wydali na razie. Bo ja zrobiłem za 200 najpierw. Za 2000, sorry. Za 2000 najpierw.
And his name is John C.
Ale wiem, co puszczę, jak zdechniesz.
Super.
Guys, mam hamburgery.
Smacznego.
Dzięki. Dzięki, Marcy.
And his name is John C.
Dobra, czat, to zaczyna się robić nudno. Musimy poczekać na lepszy moment.
No.
Jo.
To już jest nudne. Kiedy ja zacząłem, to było niespodziewane, ale teraz... Poczekać. Cierpliwości.
Za jakieś tam, nie wiem, 30 minut i będzie. <laughs> Dobrze.
Nie, nie, nie. Tak po prostu pod koniec nocy.
Ty chuju. <laughs>
<laughs> Tylko teraz, czaty, zdecydujcie sobie, czy to będzie piąta. Początek piątej, końcówka piątej. Czy to będzie to jakaś końcówka czwartej. Dajcie żyć Noriemu w tej świadomości, że nieważne jak teraz się postara, będzie duża szansa, że schrzani na koniec.
Znaczy, ja jestem czegoś ciekaw. Czy jak napiszę Norima na streamie, to będzie wiadomość. Nie, w sensie nie na streamie, tylko na Steamie.
Nie.
Stream, Steam. A. Albo masz a nie, masz włączony Steam.
O, blisko było.
Nie oddychał przecież, kurwa.
Twój dziadek nie oddycha. <laughs>
<laughs> Dla żartów oczywiście. Żart, znacie tego też żart.
Nie.
No to możesz bierzesz wszystko na poważnie, ale ja znam.
Mówi, że czat nie zna. Ja jestem! Żartem.
Hahaha, beka z ciebie. <laughs>
Zło też jest dobre.
No nie, bo to ja jestem beką.
Nie grać w ligę i 8 osób, no wiecie, no bo gram w horror i ludzie lubią trollować.
<laughs>
<laughs> Rel.
Cóż powiedzieć? W sumie po co mówić?
Ej, ile, jaki był rekord? 20?
Ten akurat dźwięk lubię, Ksander, to ci nie wyszło.
Kurde!
<laughs>
Pokémon! Mój Boże! <laughs> Nie no. Ja się tak nie bawię.
Czekaj, ja ci powiem.
Znowu. <laughs> Dzięki chłopaki, dzięki, dzięki.
Jak to kurde tak?
Przepraszam.
To zwaliłeś.
O! Marcy dojebał!
Nie, to jest...
Ten dźwięk też lubię. <laughs>
Nie, ten dźwięk jest okej.
Ty oglądasz?
Nie, ale po prostu nie, ten dźwięk jest okej do słuchania.
To nie! Mówię, że lubię.
I z tym się zgadzam akurat. Random Sound jest najlepszy, bo on ma takie efekty jak And his name is John Cena.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 yes.
Aaaa!
On to zrobi.
Kurde! Kto to puścił?
Nie.
Kto to puścił? Przez Panterix ty szmato, przecież by dał radę, gdyby nie ty. Dobra. A jak przy drzwiach, jak ją słuchać? Bo ja jej w ogóle nie słyszę, nie?
No, po prostu takie trochę lżejsze od tego, co ma Bonnie.
Trochę? Ja nic nie słyszałem. No i po co ci to było, Marcy, widzisz? Jeszcze mam, Ksander, małe pytanko.
No dawaj, dawaj.
Im dłużej siedzę przy drzwiach, tym głośniej słychać to, co nie? Czy nie?
Co?
Czekaj.
Nie.
Nie, okej, dobra. Tyle chciałem wiedzieć.
Nie, im dłużej trzymasz drzwi, to w sumie nic się nie dzieje. Albo se pójdzie, albo se stanie przy...
Ale nie, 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 nie.
Co?
Nie trzymam, nie trzymam, nie trzymam. Stary, stoję przy drzwiach.
A, im dłużej stoisz przy drzwiach, to będzie przez chwilę słyszana. Będzie tak samo słyszana przez cały czas. Będzie robiła parę razy ten dźwięk. I po pewnym czasie ci wyskoczy na łeb.
Okej.
No. Bo Bonnie i Chica mają cztery tego. Cztery mają state'y. Cztery postawy mają. Albo są tam, gdzie ich w ogóle nie ma. Albo se wyglądają. Albo są przy drzwiach.
Okej, dzięki. Uff, dobra, nie jest tak źle ogólnie. Już czwarta już.
Dobra, piąta. Chyba się uda w końcu. Uff, ciężko, naprawdę ciężko. Tak! W końcu! Boże, tak!
Brawo. Brawo. A teraz żegnamy YouTube.
Zanim skończę, pamiętajcie, drodzy widzowie z YouTube'a, ja was bardzo kocham. A tych kurwy z czatu nienawidzę! <laughs> Przepraszam. Nie no, kocham was, ale kurwa mać!
Ej.
<laughs> He hates you! Oh no, nienawidzą mnie! <laughs> Musisz się podnieść.
Podnieś się, nie masz depresji. Tylko po prostu, no.
You can get out this time, but you have to hurry. Aleksander, co to znaczyło hurry? Proszę, powiedz mi, ja nie pamiętam.
Po pierwsze hurry, a po drugie pośpieszyć się.
A, no musisz się... No, no musisz się pospieszyć w sumie, no tyle, no.
No musisz się pośpieszyć. Po prostu.
Powinieneś się pospieszyć.
Możesz uciec! Na prawo, na prawo, na prawo, zobacz fajną rzecz. Fakt, ten noc.
Where is your plush
Mine is Pink Bonnie. My daddy says I have to be careful with him or I will pinch my finger.
Finger.
He is a finger trap, he says.
Finger.
Finger.
Finger. Finger.
Hey, a big boy. Wow.
Cześć, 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 cześć. Cześć, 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 cześć.
Ej, co ty YouTube'a...
Gnojku, ja cię tam widzę, ty. Ja cię tam widzę, gnoju.
<laughs>
Dobra.
Co ty YouTube'a piszecie? Jeżeli chcecie dostać lajka ode mnie, piszecie Nori naucz angielski się.
<laughs> Nori naucz angielski się.
Dokładnie tak.
Twoja mama.
Bez
<laughs> No, don't you remember what you said? The exit is the other way. Go and live. <laughs>
Pamiętajcie, 100% środków zebranych na streamie jest zbierane na lekcję angielskiego dla Norimena.
<laughs> Tak.
Ah!
Have fun! You'd better watch out, I hear they come to life at night. And if you die, they hide your body and never tell anyone. Why did you look so weird? See you at the party, ha ha ha.
FNAF is just a dream.
Jest.
Nori, idź się uczyć angielskiego, twoja mama. I w ogóle hej, dobrodyto. Grałeś w Until Dawn? Nie grałem. Ty kurwa jesteś. Aren't you the kid who always hiding under the table and cries? Tak, a o co chodzi? A ty jesteś tym gościem bez żony, dziewczyny, dzieci i żadnej przyszłości? To się świetnie składa.
A ty masz?
Mam dziewczynę. <clears throat>
Nie mówiłeś o dziewczynie, mówiłeś o żonie.
Zajebiście.
Nie, mówiłem dziewczyny też.
Powiedziałeś żona. Ale mój Boże, czemu się pytać o żonę i dziewczynę?
W sumie to dobre pytanie. I dzięki, dzięki Panterix za złotówkę.
<laughs>
I kawie, proszę cię, przestań.
On nie wie na co.
No one else is scared. Widziałem. Why are you stop being Saha boy?
Nori, ale ty nie rozumiesz. Oni robią to, co im powiedziałem. Chcą lajka dostać, tylko że tutaj nie mogę im dać lajka. <laughs>
Daj lajka na private DC.
Hej dzieciak, co tam?
Tam. Are we going to the party?
Czuję się obrażony.
Everyone is going to the party. Oh wait, you have to go. It's your birthday, haha.
Smutne, że go tak wszyscy gnębią. Hej. Be careful. Czy jego wzrok tak? Jego wzrok podąża za mną. Nori niemieckiego się ucz.
On zawsze robił.
Troszeczkę umiem niemieckiego, ale bardzo delikatnie.
Was?
Stunde Trema!
No bo mam niemiecki w szkole, nie?
A ja chciałem się z niego wypisać.
Tomorrow is another day. <clears throat> O, to jeszcze możemy sobie zrobić, to lubię. Fun with Plushtrap. Hold Control to lose flashlight. To akurat jest fajne, to lubię.
Czaty!
Wysłałem już Noriemu 7 złotych.
To nie jest nie wiadomo ile. Tak w sumie.
Znaczy, ja to sobie liczę.